Czy macie obawy o trwałość drewnianych elektronicznych zabawek dla dzieci? Zastanawiacie się, czy EduNutka przetrwa przypadkowy upadek i czy wasze dzieci będą mogły jej dalej używać? Dzisiaj postaram się rozwiać wasze wątpliwości. Będę robiła test upadku EduNutki z różnych wysokości i na końcu zrzucę ją z 2 metrów. Jeśli jesteście ciekawi, czy będzie działała, to zapraszam do oglądania. Testuję EduNutkę w 2 mm filcowym pokrowcu, zaprojektowanym z myślą o ochronie przed upadkami. Zaczynam od wysokości typowej dla dziecięcej rączki. Teraz upadek z wysokości stołu. A na koniec upadek z 2 metrów. Sami byliśmy ciekawi, czy EduNutka przetrwa taki test. Czas przyłożyć kartę i sprawdzić, czy działa. Jak widzicie, EduNutka działa bez zarzutu, a pokrowiec spełnił swoje zadanie. Drewniane zabawki elektroniczne wcale nie ustępują trwałościom plastikowym, a przy okazji dzieci mają kontakt z naturalnymi i bezpiecznymi materiałami.
Że pietruszka tańcowała.